Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie, witam Was Kany z, z Kambodży. Kochani, tak jak obiecałem, live wczoraj za to, że nie było, przepraszam, ale niestety był mecz, ludzie chcieli mecz oglądać, pisali do mnie, więc y, odpuściłem se. Ale dziś y, bardzo Was proszę, rzućcie propozycję, o której waszej czasu polskiego pasuje Wam zrobić tego live'a i dzisiaj już startujemy. I może powiedzcie, czy wolicie na YouTube, czy na, na Facebooku. Bo nie wiem, czy dam radę na, na obydwóch. Być może mogę to zrobić na dwóch urządzeniach. Tak, mogę to zrobić też. Ale no nie wiem, czy to nie będzie za skomplikowane, za dużo nie będzie. Tu będą, tam będzie pisanie, tam będzie pisanie. Ale zobaczymy. Napiszcie najpierw, co o tym myślicie i o której godzinie yy, by wam pasowało. No u nas dzisiaj super pogoda. Nie jest już tak duszno przynajmniej. Nie padzę. Jest fajnie, co tu dużo mówić. Zapraszam kochani serdecznie. Dajcie znać i piszcie, co robimy, bo czas leci, a ja chcę zrobić ogłoszenie, żeby ustalić, o której godzinie. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia, do usłyszenia.